Maciej Muzaj, Trefl Gdańsk, jednocześnie M V P tego spotkania. Gratulacje za statuetkę i za zwycięstwo trzy do dwóch z G K S Katowice. Powiedz mi tak na gorąco, jak oceniasz to spotkanie?
Dziękuję bardzo za gratulacje. Jak oceniam to spotkanie? Bardzo ważne, że udało nam się to spotkanie wygrać. Nie było to łatwe spotkanie. Dla niektórych był to pierwszy mecz ligowy w Plus Lidze, także, także no te pierwsze mecze zawsze różnie wyglądają. Pokazaliśmy w pewnych momentach walkę i, i, i dzięki temu, myślę, zwyciężyliśmy w tym meczu, bo nie graliśmy idealnie na pewno.
Powiedz mi, jak byś ocenił ten przebieg tego spotkania, bo rywal prowadził już dwa do jednego, no ale wy udali, wy wam się udało, że tak powiem, podnieść i dwa ostatnie sety wygraliście, zwłaszcza ten tiebreak, bardzo jakże emocjonujący. Co twoim zdaniem zaważyło o tym, że dwa punkty zostają tutaj w Gdańsku?
No właśnie na pewno, na pewno to, że w, w odpowiednim momencie każdy z nas dołożył swoją cegiełkę, dołożył swój punkt czy dobre zagranie i dzięki temu, myślę, dzięki, dzięki grze całej drużyny, bo, bo to się tak naprawdę liczy i dzięki temu, że, że cała drużyna potrafiła się zebrać i, i, i zawalczyć mimo tego, że przegrywaliśmy dwa jeden.
A powiedz mi, jak ty się czujesz, bo dzisiaj wasz rozgrywający, Marcin Janusz, że tak powiem, no bardzo dużo piłek do ciebie posyłał. Statystycznie miałeś więcej niż Piotr Nowakowski, Ruben Schott i Nikola Mijalo-, Mijalowicz razem wzięci.
No tak, no bardzo się lubimy z Marcinem, też lubimy się z siebie naśmiewać po przyjacielsku, także myślę, że to był, to była forma jego kąsliwości, takiej, takiego kąsania mnie po prostu. <laughs> Nie no, myślę, że no taki, taki był dzień, że, że akurat Marcin widział we mnie jakiś potencjał na punkty i wysyłał mi do mnie te piłki. Jutro może być to dzień kogoś innego, także ja się cieszę, bo, bo lubię atakować i, i dzięki temu, może nie dzięki temu, po prostu cieszy mnie to, że dostając dużo piłek wygraliśmy mecz, to znaczy, że miałem jakiś pozytywny, pozytywne oddziaływanie na, na, na drużynę i na ten mecz.
Jako drużyna, z czego możecie być zadowoleni po dzisiejszym meczu?
Na pewno z tego, że, że podnieśliśmy się gdzieś tam po, po jakimś kryzysie w trakcie meczu, podnieśliśmy się, zawalczyliśmy i można powiedzieć, że wróciliśmy. Kilku zawodników zeszło z boiska w trakcie, w trakcie nie pamiętam którego seta, ale kiedy mieliśmy, mieliśmy kryzys, potem wrócili silniejsi i zagraliśmy lepiej, także, także z tego należy się na pewno cieszyć.
Za tydzień macie tutaj w Ergo Arenie mecz o Superpuchar Polski ze Skrą Bełchatów.
Dla Ciebie, co ten mecz oznacza, bo oni są w sumie w trakcie sezonu i tak naprawdę tytuł w sumie Wam nic nie daje, jedynie to jest jakby puchar do gabloty, no ale właśnie, jak, jaki jest tego prestiż?
No jakby nie patrzeć, jest to puchar, także jeżeli kiedyś usłyszałem takie, takie bardzo, bardzo mądre i ciekawe zdanie ze strony Marka Lebiediewa, że jeżeli jest puchar, jeżeli jedziemy na jakiś mecz i jest tam puchar, to jedziemy tam po to, żeby go wygrać. I myślę, że tutaj będzie tak samo. Jeżeli jest cokolwiek do wygrania, to będziemy walczyć, żeby to wygrać po prostu.
I moje ostatnie pytanie, już kończąc, sporo przed tym sezonem było roszad tutaj w składzie drużyny Trefla Gdańsk. O co w tym sezonie walczy brązowy medalista?
No na pewno walczymy o wszystko. Zobaczymy, w, w, gdzie, gdzie wylądujemy po, po tym, po tym sezonie, po, po rundzie zasadniczej i tak dalej, ale na pewno nie, nie, nie zamykamy sobie drogi czy do Mistrzostwa Polski, czy do Pucharu Polski, czy w Lidze Mistrzów. Przynajmniej ja osobiście walczę o jak najwyższe cele i nie wyobrażam sobie grać w Plus Lidze, żeby celować w inne miejsce niż pierwsze.